Wrażenia bardzo dobre po meczu w Lesznie, tylko naprawdę szkoda, że nie wygraliśmy, bo dobre wrażenie nie daje nam dużych punktów, wręcz odejmuje nam małe. I tyle bym miał w temacie do meczu w Lesznie. A jeżeli chodzi o mecz z Grudziądzem, jesteśmy bardzo dobrze przygotowani, jesteśmy spasowani z torem. Mam nadzieję, że mimo tego, że ten mecz jest zagrożony, uda nam się przygotować tor pod naszych zawodników i na takie same warunki, jakie mamy na treningu. Cieszę się bardzo, że będą mecze z publicznością. Mecz z Częstochową będziemy mieli 25% i co najważniejsze, ten doping jest naprawdę bardzo mocny, głośny i czekamy na niego z tęsknotą.
No wiadomo, staram się jak mogę. Jesteśmy po dwóch rundach w Bydgoszczy. Wiadomo, udało się tam uzbierać trochę punktów, ale jest jeszcze dużo rzeczy do poprawy. Wiadomo, w mojej jeździe, ale robię wszystko, aby wyeliminować wszystkie błędy i wywalczyć sobie miejsce w składzie.
Czuję się bardzo dobrze. Dzisiaj jest ostatni trening, kiedy sprawdzimy nasze ustawienia. Okaże się, jak jesteśmy dopasowani do tego toru i jedziemy przygotowani na mecz w 100%. Jestem bardzo szczęśliwy, ponieważ w końcu będę mógł poczuć tą atmosferę meczową, gdzie no jeszcze tego nie udało mi się poczuć. Były tylko jakieś tam puszczane efekty z głośników. Mam nadzieję, że poprawi to też troszeczkę mobilizację w stosunku co do wygrywania biegu.
No, przygotowujemy się tak jak do każdego spotkania, więc dzisiaj troszeczkę potrenowaliśmy. Optymizm oczywiście jest, bo gdzieś tam cały czas ten zapas mamy i myślę, że stać nas naprawdę na jeszcze więcej punktów, żebyśmy gdzieś tam nie gubili takich pojedynczych, ale to wiadomo, to jest żużel, to jest gra błędów. Kto tych błędów zrobi najmniej, ten wygrywa mecz, więc na pewno na takim ciężkim terenie, jakim jest Leszno, nie oddaliśmy bez walki, że tak powiem, tego wyniku. Także tak jak mówię, jeszcze jest ten margines, który możemy poprawić. No to akurat bardzo fajna wiadomość i ucieszyłem się, bo naprawdę teraz odczuwamy brak tych kibiców na stadionach i mam nadzieję, że już niedługo jeszcze więcej i w końcu niedługo będziemy widzieli pełne trybuny.
Akurat miało być tak, że mieliśmy jechać w piątek tutaj ligę i w poniedziałek miały być Mistrzostwa Polski Par Klubowych w Bydgoszczy, które teraz słyszę, że chyba ich coś tam nie będzie. Także myślę, że pewnie rowerek wleci jak najbardziej, bieganko jakieś, no i może jakiś grill. Także pozytywnie na pewno. Zapraszam wszystkich kibiców do oglądania naszego meczu piątkowego z Grudziądzem. Trzymajcie kciuki.